Po internecie krążą plotki, żeby absolutnie nie kupować mieszkania w Hiszpanii z hipoteką, bo takiej hipoteki absolutnie nie da się usunąć i kupuje się nieruchomość obciążoną tym długiem. To nieprawda. To jakiś mit. Bardzo często sprzedaje się nieruchomości, na których istnieje jeszcze hipoteka i gdzie właściciel nie ma wystarczająco środków, żeby spłacić tą hipotekę przed sprzedażą i wtedy odbywa się to w ten sposób. Dostajemy certyfikat z banku na dzień, kiedy idziemy do notariusza, z wysokością długu co do centa dokładnie na ten dzień, kiedy podpisujemy akt zakupu. Więc bank wystawia nam certyfikat, ile jeszcze hipoteka wynosi, bo ona zmienia się z dnia na dzień. Przygotowuje się formę płatności, która część, która jest dla banku, to jest czek, który idzie dla banku, albo przelew, który idzie bezpośrednio do banku, a pozostała część dla właściciela, osoby sprzedającej. Ale uwaga! Usunięcie hipoteki z ksiąg wieczystych nie jest automatyczne, odbywa się na wniosek. Taki wniosek powinna złożyć osoba sprzedająca, czyli właściciel tej hipoteki. Ale w momencie sprzedaży czy po sprzedaży niektórzy sprzedający już niekoniecznie będą bardzo zainteresowani usuwaniem zapisu o hipotece, które są w księgach wieczystych nowego właściciela. Co zrobić, żeby się przed tym uchronić? Proponujemy przy podpisywaniu aktu zakupu zatrzymać pewną kwotę, która pokryje nam koszty usunięcia hipoteki z ksiąg wieczystych. Jakie to są koszty? To jest koszt notarialny, czyli przygotowania escritura de cancelación de hipoteca, którą podpisuje bankowiec danego banku, i koszt ksiąg wieczystych, czyli faktura ksiąg wieczystych, którą się otrzyma po 15 dniach po maksymalnie 15 dniach od złożenia wniosku o usunięcie tej hipoteki. Ile to wynosi? Zależy od wielkości hipoteki. To może być od kilkuset euro do nawet powyżej 1500 euro. Dodatkowo bardzo ważne jest wpisać w akcie zakupu upełnomocnienie siebie jako kupującego lub doradcy, którego się używa, prawnika albo agencji nieruchomości, do dokonania usunięcia hipoteki z ksiąg wieczystych. Niektóre banki nie pozwolą podpisać wniosku o usunięcie hipoteki z ksiąg wieczystych nikomu innemu niż właścicielowi nieruchomości, właścicielowi hipoteki, który już teraz nie jest właścicielem nieruchomości. Dlatego bardzo ważne jest wpisać sobie taki zapis w akcie notarialnym i jeżeli strona sprzedająca odmówi nam współpracy przy Wykreśleniu tej hipoteki z ksiąg wieczystych mamy możliwość, my osobiście lub osoba upełnomocniona ma pełnomocnictwo notarialne do wykreślenia tego zapisu z ksiąg wieczystych. Nie tylko pełnomocnictwo, ale również mamy zatrzymane środki, które nam do tego wystarczą.